Kochani, przedstawiam Waszej uwadze kolejny artykuł pana Andrzeja Górznego, w którym to przedstawia nasz dzisiejszy polski świat taki, jaki jest. I ja również to wszystko z niepokojem dostrzegam. Telewizja, mój kolego, to antychryst i ośmielam się twierdzić, że wystarczy 3 lub 4 pokolenia, a ludzie nie będą wiedzieć, jak się samemu bąka puszcza. Człowiek wróci do jaskiń, do średniowiecznego barbarzyństwa i do stanu zidiocenia, z którego pierwotniak pantofelek wyrósł już w okresie plejstocenu. Carlos Ruiz Zafón, Cień wiatru. Powiedzieć, że ogromnie dużo się dzieje, to nic nie powiedzieć. Jesteśmy u progu nowej epoki i walki o jej kształt. Obserwujemy konwulsje owych zmagań i chyba powinniśmy w końcu dostrzec, że świat, jaki znamy, na naszych oczach sypie się w gruzy. I to nie jest proces, który rozpoczął się dziś, wczoraj, ani przed miesiącem. Kolejne odsłony tego, co dostrzegamy jako aberrację, paranoję, a dziś wojnę, wywołuje obawy, lęk i strach. Natomiast te z kolei powodują szukanie łatwych definicji i odbieranie tego, co się dzieje w czarno-białych barwach, co rodzi podziały, tworzy pozornych wrogów oraz wywołuje agresję. Ludzie zaczynają się zachowywać jak bezmyślne stado w zamkniętej zagrodzie, plując jadem i gryząc wszystko i wszystkich, których wskazano im za wroga. Nie dzieje się to przypadkowo. Ci, którzy stwarzają obecne sytuacje, dolewają paliwo do tych konfliktów i pogłębiają każdy z podziałów, wskazując wroga, który tak naprawdę nim nie jest, i szczując jednych na drugich. Nie dostrzegają przyczyn ani autorów manipulacji. Oczywiście nie dzieje się to przypadkowo. Jednak po to, aby choćby spróbować zrozumieć otaczający nas świat i to, co się dziś dzieje, a z punktu widzenia przeciętnego człowieka jest irracjonalne, należy posiadać informacje, umieć je selekcjonować i wyciągać z nich samodzielnie obiektywne wnioski. Tymczasem w cieniu walki z ostatnią aberracją zakończył się proces likwidacji dostępu ogółu do niezmanipulowanej informacji. Musimy sobie uświadomić, że w mainstreamie nie ma już żadnego medium informacyjnego. Nie ma żadnej telewizji, żadnego czasopisma i żadnego portalu informacyjnego.
To, co widzimy na ekranach, słyszymy i czytamy, to jest wyłącznie szum informacyjny, spam i jedna wielka manipulacja. W okresie dwuletniej walki z paranoją ten proces likwidacji dostępu społeczeństwa do obiektywnej informacji został w zasadzie zakończony. Obecnie media i programy reklamujące się jako informacyjne są już tylko i wyłącznie programami propagandowymi i narzędziami wyrafinowanego public relation. Kłamstwo jest obecnie na każdym poziomie tworzenia owego szumu informacyjnego, czyli na etapie selekcji publikacji, tworzenia kłamliwej treści, jej interpretacji i omówienia, a także w doborze rozmówców, ekspertów i komentatorów. Kłamstwa obejmuje nie tylko interpretację faktów, ale również je same, statystykę, historię czy naukowe dowody. Zwróćmy uwagę, że zaginął tak naprawdę zawód dziennikarza śledczego i niezależnego publicysty. Pozostali na ringu wyłącznie tekściarze i spikerzy piszący, czytający i mówiący wyłącznie to, co nakazuje redakcja, a przez nią właściciele mediów. Wewnętrzna cenzura i jej skala doprowadziła do dobrowolnego lub przymusowego zwolnienia każdego pracownika, każdej redakcji, który nie chciał się podporządkować nakazom i wykazywał jakąkolwiek samodzielność. Selekcja negatywna dotknęła całą branżę, podobnie jak wcześniej politykę, a obecnie także naukę i jej przedstawicieli. Dziś politykiem, a nawet mężem stanu jest ten, którego namaści kryjący się w cieniu mocodawca oraz wespromedia. Podobnie jest z ekspertami. W tej chwili ekspertem jest nie ten, który dogłębnie zna daną dziedzinę, ale ten, którego zaprasza się do telewizji i na portale po to, aby wygłaszał treści i tezy, które są zamawiane. Zdanie prawdziwych specjalistów jest pomijane. W takiej sytuacji nie budzi zdziwienia, ale raczej przerażenie stopień ogłupienia i zmanipulowania społeczeństwa. Wywołać strach, nienawiść albo gniew wobec wskazanego palcem zjawiska lub narodu, polityka czy grupy społecznej jest łatwiej niż ugotować jajko. Zaniknęła prawie całkowicie zdolność do samodzielnej analizy faktów, sytuacji zagrożeń lub ocen. Brak jakiegokolwiek krytycyzmu oraz analizy podawanych informacji i ocen pozwala na dowolne sterowanie nastrojami. Wywoływanie dowolnych nastrojów grupowych od strachu po oburzenie, nienawiść, solidarność zależne jest od aktualnego zapotrzebowania.
Społeczeństwo zaczęło reagować wyłącznie na bodźce. Jest łatwo sterowalne, nie rozróżnia dobra od zła, a przede wszystkim jakiejkolwiek złożoności i odcieni. Media nauczyły oceniać sytuację w sposób zero-jedynkowy, w dodatku wskazując palcem, czy w danym wypadku należy wybrać zero czy jedynkę. To wszystko, co obserwowaliśmy przez 2 lata trwania paranoi, a dziś widzimy w jednostronnej ocenie tego, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, nie pozwala być optymistą. Ostatnie kilka dekad sprowadziły ludzi do poziomu stada, którego celem jest konsumpcja, wydalanie i maszerowanie tam, gdzie je prowadzą psy pasterskie. Pamiętajmy, jak powiedział Oscar Wilde, kłamstwo nie staje się prawdą tylko dlatego, że wierzy w nie więcej osób.